Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Zapraszam Was dzisiaj do oglądania kolejnego vloga, kochani. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że w ogóle dobrze się czujecie, macie dużo pozytywnej energii i cieszycie się z każdej małej rzeczy. Pamiętajcie, podchodźmy do życia z uśmiechem na twarzy, zawsze w tych gorszych sytuacjach znajdźmy jakiś taki pozytywny sens, to naprawdę bardzo, bardzo pomaga. O takie dzisiaj przywitanie. Dzisiaj pięknie u nas, bardzo ładna pogoda. W ogóle mówią, że wrzesień ma być bardzo ładny, z czego bardzo się cieszę, bo będzie to takie, wiecie, przedłużenie wakacji. Zobaczcie, ja mam dzisiaj znowu swoje naturalne włosy. Będąc na Cyprze, na wakacjach, cały czas kąpiąc się w morzu, w basenie, te włosy wysychały mi naturalnie, nie było sensu, żeby je, wiecie, cały czas prostować, gdzieś tam myć, suszyć, więc chodziłam w takich bardzo, bardzo naturalnych falach i bardzo polubiłam i stwierdziłam, że częściej w takich moich naturalnych falach włoskach będę chodziła. Pokazywałam Wam ostatnio pamiątki, jaszczurki, które kupiliśmy na Cyprze. Jeszcze na chwilę wrócimy do Cypru, bo chciałabym Wam o czymś powiedzieć. No i zapomniałam kompletnie o tej miseczce, którą kupiłam. O, nawet słuchajcie, nie zerwałam tutaj metki. O, ja taka właśnie jestem. Zobaczcie, taka właśnie jestem. Użyłam ją kilka razy do oliwek. Kupiłam tę miseczkę w zeszłym roku, jak byłyśmy z mamą same na Cyprze i stwierdziłam, że będę używała do oliwek, do jakichś tam małych przekąsek, przystawek, orzeszków. I teraz natchniona wróciłam z Cypru i mówię, gdzie jest ta miseczka? Znalazłam i włożyłam tutaj dzieciom takie ciasteczka. To są takie, wiecie, ciasteczka zoo ze zwierzątkami. Także wykorzystuję i zobaczcie, zobaczyłam, że tutaj jeszcze nie odczepiłam jakiejś metki. To jest wszystko robione oczywiście handmade, także postawiłam im na stoliku i zajadają sobie ciasteczka. No i wiecie, przypomniało mi się, że przecież gdzieś mam tę miseczkę, gdzie ja ją mam? Odgrzebałam, znalazłam, także taka miseczka posłuży nam tym razem na ciastka. Dobrze, kochani, jeszcze na chwilę chciałabym powrócić do tematu Cypru. Jak widzicie już pewnie po tytule, w tytule napisałam Wam, że kupujemy apartament na Cyprze, czy kupimy apartament na Cyprze. Słuchajcie, gdzieś tam pojawił się taki pomysł, siedząc z moimi rodzicami wieczorem, będąc w naszym apartamencie, podziwiając Cypr, który kochamy, uwielbiamy. Bardzo się też cieszę. Ojejku, kto to do nas idzie? Zerwałaś mi kwiatki w ogrodzie?
To nie ja, to dziadek.
Dziadek mi zerwał, a ty przyniosłaś? Zobaczcie, dziękuję bardzo. Mówiłam wam, że mój tata to uwielbia zbierać kwiaty w ogrodzie i robi piękne bukiety. Dziękuję wam, kochani. Podziękujesz dziadkowi?
Super, dziękuję. Także zaraz kwiatami zaraz się zajmiemy, wstawimy je do wazonu. Natomiast czy kupimy apartament na Cyprze? Powiem Wam, że oczywiście są odległe plany. Gdzieś tam przez chwilkę pojawił się taki pomysł w naszej głowie, że kochamy Cypr. Jest tam przepięknie. Miłością do Cypru zaraziła mojego tatę, moja mama w sumie zaraziła mojego tatę, zaraziliśmy całą naszą rodzinę, Krzyśka, bo też bardzo mu się podobało. I tak właśnie siedząc wieczorem przy winie rozmawialiśmy sobie, że jak to fajnie by było mieć taki apartament. Zresztą apartament, w którym byliśmy, jest prowadzony przez Polaków, przez Dorotę i Mariusza. Tak jak Wam mówiłam, dwa razy z rzędu tam byliśmy. No i oni taki apartament sobie kupili i gdzieś tam w nas pojawiła się taka zdrowa zazdrość, wiecie, chociaż bardzo im kibicujemy i ja uważam, że ludzie, którzy spełniają swoje marzenia, no coś pięknego i naprawdę trzeba im tylko pogratulować i cieszyć się ich szczęściem, ale gdzieś tam przez chwilę siedząc w tym apartamencie pomyśleliśmy, kurczę, jak to jest fajnie. Bardzo dużo emerytowanych Anglików kupuje sobie apartamenty na Cyprze, wyjeżdżają i tam spędzają swoją starość. Poznaliśmy nawet kilka osób w sklepie spożywczym Metro, gdzie rozmawialiśmy właśnie z tymi Anglikami. Także gdzieś tam w nas pojawił się taki pomysł, nie teraz, nie za rok, nie za dwa, nie wiadomo kiedy, słuchajcie, ale gdzieś tam o tym pomyśleliśmy, że tak, warto kupić apartament na Cyprze, zainwestować pieniądze, jak fajnie by było tam wracać, nie tylko na wakacje, ale wtedy, kiedy na przykład u nas jest beznadziejna pogoda, Cypr na przykład jest piękny we wrześniu, w październiku, jest naprawdę cudowna pogoda wtedy, albo pojechać sobie w marcu, w kwietniu. Także pomyśleliśmy, wow, tak, chcemy w przyszłości kupić apartament na Cyprze, będziemy to manifestować, wizualizować, dlaczego by nie, kto nam zabroni? Nikt nam nie zabroni. Pamiętajcie, możecie marzyć o czym chcecie, możecie sobie to wizualizować, manifestować, wierzyć w to, bo czym bardziej w coś wierzycie, tym bardziej to się spełnia, kochani, pamiętajcie o tym. Więc nasze plany gdzieś tam do mojej manifestacji i wizualizacji chcę właśnie powizualizować sobie taki apartament. Naprawdę. Słuchajcie, to by była świetna opcja kupić sobie taki apartament, albo na przykład moi rodzice. No co ich trzyma? No nic ich nie trzyma. Mogliby sobie jeździć, słuchajcie, pół roku w Polsce, pół roku na Cyprze. Świetna sprawa. A później na przykład taki apartament wynajmować. Wiecie o co chodzi. Także gdzieś tam pomyśleliśmy o tym, że fajnie by było kupić taki apartament na Cyprze. Wow. Dobra. Stawiam kwiaty do wazonu. To tyle, co Wam chciałam teraz powiedzieć. Dzisiaj będzie fajny, rodzinny obiad. Bardzo szybki, bardzo szybki. Ten obiad uwielbiają moje dzieci, uwielbia mój Krzysiek, wiecie. A jak nas oglądacie, to zaraz zgadniecie, jaka jest najlepsza potrawa Krzyśka. Tutaj ma takie dwie swoje ulubione, ale myślę, że ci, co oglądają nas na bieżąco, to wiedzą. Jak jest tylko hasło, To wszyscy od razu biegną do kuchni i chcą jeść. Dobrze, nie przedłużając, słuchajcie, założyłam też sobie moją obudowę, którą kupiłam w Nikozji. Jest przepiękna, jeszcze taka w klimacie właśnie słonecznym, letnim. W ogóle nie wiem, czy też tak macie, jak zmieniacie obudowę futerał etui w swoim telefonie na inny, to taki dziwny Wam się telefon wydaje. Ta moja od Louis Vuitton była taka bardzo wypukła, ciężka, no już jest taka dość, powiem Wam, styrana, bo mam tą obudowę Louis Vuitton, to nie zmieniałam jej, więc ona już jest taka naprawdę wysłużona. I jest taka dość ciężka, dość gruba, natomiast jak założyłam te etui, to jest naprawdę ten telefon taki inny w dotyku, taki delikatny, fajny. No, dobrze, uciekam, bo znowu się za bardzo rozgadałam. Zobaczcie, Nelcia mi to jeszcze doniosła fioletowe, które sama zebrała, także jest piękny bukiecik. Zobaczcie, jak pięknie się tutaj prezentuje bukiet od taty i od Nel. No czego chcieć więcej, kochani? Mili moi, mówiłam Wam, że dzisiaj mam fajny pomysł na bardzo szybki obiad, taki, który zadowoli wszystkich naszych członków rodziny. Krzysiek wrócił już z pracy.
Dokładnie. I jestem <laughs> bardzo szczęśliwy.
Jest bardzo szczęśliwy, bo uwaga, uwaga, tak jak Wam mówiłam rano, jak myślicie, co to będzie, będą to pierogi. Pierogi dzisiaj, słuchajcie, u Jędrusia. I co Wam powiem, to Wam powiem. Za chwilę będę przygotowywać, słuchajcie, pierogi z nowej serii Smaczna Para. Pierogi. I tutaj mamy, słuchajcie, w jednym opakowaniu pierogi ruskie i pierogi z mięsem, czyli dwa różne smaki w dwóch osobnych tackach. Moim zdaniem to jest rewelacja, bo każdy je to, co lubi. My z Krzyśkiem bardziej lubimy pierogi wytrawne. Więc zdecydowanie tutaj u nas pierogi ruskie i pierogi z mięsem królują.
Tak, ale fajne to jest właśnie, że to są też połączone, że jest tak.
Dzieci? Tak, właśnie tak, to jest super. Więc w jednej paczce macie i ruskie, i mięsne, a w drugiej macie pierogi z serem i z jagodami na słodko i pierogi z serem.
Na słodko.
I w zależności, czy wasze dzieci mają ochotę na owocowe pierogi, pierogi z owocami, serwujecie z jagodami, a może wolą z samym serem, jedzą wtedy z samym serem. Więc super, bo mamy dwa różne smaki, jakby i dwa oddzielne opakowania w jednym. Rozumiecie, o co mi chodzi? Zrozumiałe?
Tak, i każdy ma wybór.
Zrozumiałe. Tak, więc ja zabieram się, słuchajcie, za przygotowywanie pierogów. U nas najczęściej ruskie i z mięsem dodajemy odrobinę masła, soli i pieprzu, tak najbardziej lubimy.
Tak.
A dzieciaki najbardziej lubią oczywiście ze śmietaną i z cukrem. Na pewno się skuszą na pierogi z mięsem, tutaj bez dwóch zdań, a później je zaskoczę i zrobię im jeszcze na słodko. Będą miały z serem i jagodami i z samym serem na słodko.
Towarzystwo już gotowe. Leo przed chwilą grał mecz, tak? Ty co robiłaś, Nelcia?
Tak. A ja byłam na podwórku i się huśtałam na niebieski huśtawce.
No niebieskiej huśtawce. Dobra, Leo zagrał piękny mecz, także pierogi już gotowe. Najpierw jemy pierogi z mięskiem, tak? Na wytrawne najpierw będą.
A Leo jest jagódami.
A Leoś wybiera z jagodami później, tak? Na słodko i będą jeszcze z serkiem na słodko, z cukrem i ze śmietaną.
O tak.
Super, u mnie akurat dzieciaki uwielbiają i z jagodami, i z serkiem. W sumie z mięsem też lubią, także czekamy jeszcze na tatusia.
Ja lubię śmieszne.
No właśnie, i zaczynamy.
A Leo nie lubi, a ja lubię.
<laughs> Dlatego macie wybór. Tak, dobra, czekamy na tatę i zaczynamy.
Dobre, pyszne.
<laughs>
I let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done.
No słuchajcie, teraz mamy tutaj pierogi na słodko z jagodami i z serkiem.
Tak jest!
<laughs> Tak jest, chciałam wam jeszcze pokazać, bo dzieciaki po prostu zajadają jak szalone. Jeszcze w garnuszku nam się gotują z serem, tak, na słodko. Co to za minka?
No też
No proszę, jeszcze są, proszę sobie brać. Smacznego, kochanie. I te z jagodami i z twarogiem, z serkiem są przepyszne. Zobaczcie, zobaczcie tylko na dzieciaki. Także <laughs> już nie ma, zaraz z serkiem będą.
już nie ma. A zaraz będą.
Tak, smacznego, kochani. <laughs> Na zdrówko.
Dziękujemy.
Co mnie jeszcze dzisiaj czeka? Tak, tak, dzisiaj będę jeszcze sprzątała pokój Nelci, bo troszeczkę trzeba tutaj poogarniać i książeczki, i zabawki. Wiecie, jak to jest w pokoju dziecięcym, także dzisiaj jeszcze to mnie czeka. Leo jeszcze tam widzę, gra sobie w piłkę, także taki mam plan na dzisiejszy wieczór. Żar tropików leje się z nieba, moi drodzy, dzisiaj. Jest już, wiecie, popołudnie takie konkretne.
A dalej jest bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Jesteśmy już po obiadku, wszyscy zadowoleni, brzuszki pełne. Także wiecie, ja mam w domu fanów pierogów, ale jestem ciekawa, jak to jest u Was, czy jesteście raczej team pierogi na słodko, czy team pierogi wytrawne. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. A ja, słuchajcie, dzisiaj już nie będę przedłużać. Biorę się tutaj za pokoik Nelci, ona też za chwilę przyjdzie, bo jest na zewnątrz, coś tam w ogrodzie robi sobie jakąś bazę, ale też bardzo często się angażuje. Bardzo lubimy razem sprzątać, włączamy sobie piosenki, to jest taka nasza rutyna, że włączamy sobie piosenki, Nelci ulubione, ona tańczy w międzyczasie, pomaga mi sprzątać, wszystko ładnie na półeczki układa po swojemu, także taki nasz plan dzisiaj jest, a z Wami się już żegnam, widzimy się w kolejnym vlogu, koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, zostawcie swój komentarz, będzie nam bardzo, bardzo miło. Buziaczki, pa!